Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony SimaX, dziś takim głosem radiowym do was mówię. Ja jestem SimaX, witam was na kolejnym odcineczku z serii e, Farmer, czy Farmerzy z Przypadku. Dziś nie ma Benka, ponieważ nagrywam w ten sam dzień, w który wydaje odcinek dziewiąta dwadzieścia. Dlaczego tak późno? O tym porozmawiamy zaraz. E, czwóreczka sobie stoi e, z beczką gnojówki, on miał właśnie rozlewać gnojówkę, później miał jechać siać. E, czwóreczka, bo chyba czwóreczka bodajże jest przypięta. Tak. E, ale coś się pozmieniało. Widzicie, słuchajcie, stoi laweta. A tu stoi John Deere. Nie, nie kupiliśmy go, dostałem go na testy. Teraz zaczynamy serię testów ciągników. E, dzisiaj dostaliśmy test ciągniczka John Deere'ka mm, z tym e, pługiem. E, no i tak jeszcze z dwa ciągniczki, dwa, trzy ciągniczki będę się przetestować, żeby coś kupić. Myślałem nad starszymi M T Z-ami, ale te jednak M T Z-y odeszły mi. Mam parę fajnych myśli, e, więc dobra, wpierw może sobie, sobie wsiądźmy do ciągniczka. Rozpocznijmy nalewanie. Odpalmy w ogóle tą czwóreczkę, niech ona zacznie już klekotać, bo to to wiecie. Dźwięki są dobrze, dobrze, ale oczywiście zrobię sobie ciszej, żeby nic się przypadkiem nie stało. Dzisiaj gramy sobie trochę, pogramy sobie trochę na biegach. Rzucamy trójeczkę i ruszamy. Będziemy jechać przez łąkę? Nie, myślę, że pojedziemy drogą, bo musimy jechać tam rozlać gnojowicę na polu, yy, gdzie tworzyliśmy. To tam będziemy orać. Oczywiście tam już trochę tego porałem. Znaczy troszkę porozlewałem tam chyba, no jedną będą chyba, na pewno. Jedną beczkę rozlałem, więc niedużo. Mm, dobra. E, tutaj oczywiście ruchu jakiegoś ulicznego dużego nie ma, bo jest w ogóle wyłączo-, wyłączone, przydałoby się go właśnie włączyć. Więc jak nie zapomnę, dojedziemy na pole, to go włączymy. Widzicie, trochę tą, czwórę, tą czwóreczkę troszkę duszę sobie. Ale da radę. Da radę. Już wchodzi na obroty, więc nawet nie będziemy szybciej zmieniać biegu, bo tak w sumie zaraz kręcamy. Oddajmy się, bo jak to jest beczka. A troszkę ją przypalić trzeba. Tą czwóreczkę, bo też trochę muszę coś pociągać. No i właśnie czemu e, kolejny ciągnik? No bo jak wiecie, no tutaj jak Beniamin, Beniamin, Benek do nas dołączy ten pomocnik. Dobra, czwóreczkę. No to, no już teraz czasami ciężko jest, bo jeżeli ten ciągnik, no sześćdziesiątką ja nic nie zrobię. Nie oszukujmy się. E, o, nawet idealnie. Nie oszukujmy się, ja sześćdziesiątką, dobra, teraz tak, czekajcie, zatrzymajmy się. Tak, nastawmy sobie ten pamacik na jakieś trzynaście na godzinę. I prawie będzie kito na maksa. No bo w sumie rozlewa to musi... O! E, I czemu e, chcę kupić nowy ciągnik? Raz, że trzeba się rozwijać, tak. Ale no tutaj została tylko jedna czwóreczka nam, czyli e, jak wiecie dziewięćset dziesięć czternaście stukonne. A jednak Właśnie co może na G P S nie rozlewajmy, bo to w sumie tak będzie źle to wyglądało. Eee, a jednak, e, jak wiecie, no trzeba się rozwijać. E, maszynek mm, przychodzi, tutaj właśnie będziemy, będę miał teraz pomocnika, no to e, jak będę mieć takie, jak będę mieć pomocnika, no to też muszę mieć jakiś drugi ciągnik, bo no bo teraz coś robiliśmy, no to czwórka jest cały czas przy turze, bo gdzieś coś zawsze robi przy oborze. W ogóle jest cena za mleko i w kolejnym odcineczku prawdopodobnie sprzedamy mleko, bo mamy dwadzieścia dwa tysiące litrów mleka, albo nawet dzisiaj jeszcze, jak dobrze pójdzie, wypożyczymy beczkę. Jak dobrze dzisiaj w sumie pójdzie, będziemy mogli dzisiaj wypożyczyć beczkę mleka, bo mam dwadzieścia dwa tysiące litrów mleka. To dzisiaj ja z miłą chęcią bym zrobił dłuższy odcineczek. Z miłą chęcią dzisiaj bym zrobił trochę dłuższy odcineczek i bym troszkę porobił tych prac. No przyjdą pieniążki, no bo jednak na ciągniczek trzeba zbierać. Chciałbym się zmieścić jednak w tym przedziale stu tysięcy złotych. Nawet jeszcze w mniejszym. No w sumie zależy, tak? Zależy to od tego, jaki nam ciągnik się spodoba. Jaki, no w sumie mi Labenka, oczywiście Benek już tym John Deere'em jeździł. Eee, oblukał go właśnie, miało, miało być, yy, miało być, miało być stać wszystkie ciągniki, jakie chcę wybrać e, na sklepie. Ale jednak postanowiłem, że po co, jak ja zrobię testy paru ciągników, e, ciągniki stare odpadają. E, oczywiście, jeżeli macie jakieś fajne ciągniczki na tą serię, myślicie, że będzie pasował, no oczywiście podsyłajcie, no bo jednak no tutaj potrzebujemy tych ciągniczków, jednego wybrać fajnego. Mm, jakie będą jeszcze, zobaczycie w przyszłości, oczywiście cały czas szukam jakichś ciągniczków, więc jeżeli jakieś macie fajne ciągniczki, z którym chcielibyście się podzielić, jakieś może nie wydane, oczywiście nie wydamy, e, piszcie śmiało na mailu, na Discordzie, czy tam mam taki spam, że lepiej nie piszcie, bo jest mała szansa, że odpiszę, ale na jakimś, na jakiegoś maila tam ciągle śledzę, ciągle odpisuję. E, no może nie ciągle, no bo jeżeli tam ktoś spami mi dwadzieścia wiadomości, czy zbudujesz moją gospodarkę, no to oczywiście, że nie, tylko po prostu ignoruję już. Ale zobaczę na pewno, to wiadomo, więc jeżeli jakiś macie tu fajny ciągniczek, który by e, według was e, pasował, Jezu, tu wyje, według was by pasował na tą gospodarkę, mm, to oczywiście, mm, oczywiście podsyłajcie. Czemu rozlewam gnojowicę na jęczmień? Tu będzie jęczmień. Drugi raz będziemy przesiewać go. E, wiosenną, e, że tak powiem, e, wiosenną, <clears throat> wiosenną e, odmianę. E, bo tutaj chcemy po prostu to całe pole, wiecie, to pole jest tak, trochę tak, więc chcemy teraz to całe pole jakby, żeby to było fajnie. Zaoramy, prawdopodobnie damy wapno tutaj jeszcze. To jakieś tam poprzeczniaki, to w ogóle już to pole, pole fajnie wyszło, to będzie oczywiście łąka malutka, więc tak jak mówiłem, e, tak robię. W sumie chyba nawet ten pomysł, chyba MaTsoN mi podsunął bodajże? Bodajże chyba ten, e, ten pomysł mi MaTsoN podsunął. Dobra, włączamy. Teraz próbujemy na czwórce rozlewać, czy ona da radę w ogóle? Da radę. Dobra, ostatni przejazd. E, no i to mnie cieszy. Oczywiście gnojówki tam jeszcze około sześćdziesiąt tysięcy, jak nie, no może troszkę nawet mniej zostało, e, więc to mnie cieszy. No i dobra, teraz lecimy po John Deere'ka. Lecz nie wiem, czy teraz nie pojedziemy sobie beczki, nie wypożyczymy i nie, przy, nie wylejemy, nie e, zdamy mleka. Zaraz jeszcze zajdziemy na gospodarkę, to sprawdzimy dokładnie, jak to wygląda. Dobra, redukcja.
Oczywiście też już działa sprzęgiełko, wciskam sprzęgiełko, wyje, więc też naprawdę fajnie to wygląda. Dobra, jedźmy sobie przez łąkę. E, jedźmy sobie przez łąkę. Tutaj właśnie fajnie by było, żeby tutaj była jakaś droga tutaj obok. O tylko po tym była droga, lecz nie będziemy na tej łąki marnować. Olo, no wyje. W sumie depnąłem dla niej troszkę, no dobrze, no tak mało jeździ, to... Eee, trzeba. I wiecie co, mi się wydaje, że nawet... Nie no, John Deere'kiem nie pojedziemy. Myślałem trochę przez chwilę o John Deere'ku, dobra. Mi się wydaje, że czwóreczkę sobie postawmy w tym miejscu. O tak, o postawmy ją, bo tak ona pewnie, pewnie coś jeszcze będzie robić, więc zostawmy ją tak. E, z beczułką i lećmy teraz po czwóreczkę. Odepnijmy sobie, no czwóreczka też coś pięknego. E, odepnijmy sobie i ile mamy litrów mleka, albo nie, jaka może w pierwszej cena mleka? E, dwa sto trzydzieści trzy na spadku. Mi się wydaje, że do mleczarni, gdzie jest w ogóle mleczarnia? Aha, naprzeciwko sklepu, serio? To zbyt dużego kursu nie będzie na mleko. No ale dobra, nie, nie, nie chodzi o to, też trzeba to wywieźć. osiem tysięcy litrów mleka. To zrobimy sobie jakieś dwa, trzy... Oczywiście, żeby koszt wypożyczył. No tysiak, no do tysiaka tego możemy zapłacić za taką beczkę, no to naprawdę dobra. Odpalamy sobie czwóreczkę, oczywiście już jest, ona jest rozwalona w ciul. Ona jest rozwalona w ciul. Dobra, bieg wrzucamy. I to dzisiaj właśnie, jeżeli wam się takie jazdy na biegach spodobają, to dajcie znać, bo chciałbym właśnie zobaczyć, czy wam takie, jak ja jeżdżę na biegach, to wam takie coś się podoba, bo mi się wydaje, że coś, właśnie, ruch drogowy, bo mi się wydaje, że coś fajnego, to jest coś innego, ten, ta skrzynia. Oczywiście jak jest skrzynia, trzeba ją wykorzystywać. E, dobra, ruszamy. Czasami jakąś tam zamówkę ma ta, te, ta skrzynia biegów, ale mi się wydaje, że i tak i tak jest dobrze. Dobra, światełko sobie zapalmy może, jak będziemy... Nie, no nie, dobrze to wygląda. Czy jest? Jest, świeci się lampeczka od kogutów. Oczywiście jest szybka skrzynia, więc no ten Ursusik naprawdę jest coś pięknego. E, czy kiedyś właśnie pis-, pisaliście, żeby go wymienić na szóstkę od razu, ale o właśnie tam stał drugi John Deere'ek, bo miało być prezent... Serio? Miała być właśnie prezentacja ciągników, ten jeden John Deere'ek jeszcze został. To czekajcie, trzeba włączyć, ee, jak to mówią niektórzy, z trzystu chłopa. My teraz snajperem tak mówić, trzystu chłopa, dobra, to nie jest moje. Czy trzeba go tankować? Nie, jeszcze ropę mamy, że jak będziemy może wracać. No, dawaj maleńki. Jak będziemy może wracać, to może wtedy. Eee, kabelki jest. Dobra, teraz czekajcie. Wsteczny. Właśnie dziś czasami jakieś ma takie zmuły bie-, z biegami. Ale też no to jest... Dobra, cyk, patrzcie, ja wciskam gaz, a on dopiero... O, po jakimś czasie łapie, no dobra. Mniejsza o to. Dobra, wymuszamy. Nie, nie wymusiliśmy. Dobra. Cyk i łogiń. Mamy dziewiątą minutę odcinka, czyli dzisiaj trochę będzie dłuższy odcineczek i chcę dzisiaj go w ogóle wydać dla was. Trochę później, no bo właśnie, co się stało, że nie ma odcinka? Miała być nowa seria, ale farming po prostu tak, nie wiem, crashował mi się, mm, lagował mi się.
Hej, nie miałem, później nie znalazłem, wpierw nie znalazłem fajnej mapy, gdy znalazłem, to... Aj, po prostu farming, jakieś spadki F P S-ów miałem, wszystko mi się bugowało, gdzie nie powinno bugować, więc po prostu miałem już tego farminga dosyć i postanowiłem, że nie nagram tego odcineczka. Ale że no też nie chcę stracić algorytmu, bo jak wiecie, no algorytmy, gdy się rzuca daily, są naprawdę dość dobre, potężne są, no to postanowiłem, że teraz się mleko dopełnia, bo chyba z tego co pamiętam z tej strony. O nie. To właśnie gdzie? Czekajcie, zatrzymamy się. Czy może ja to było? Gnojówka? Nie. Gdzie to właśnie gdzie się mleko nalewa? Bo tutaj... Tu. Czyżby serio tutaj aż? Czyżby serio tutaj ja? Gdzie tutaj może być mleko? Najpierw musisz napełnić narzędzie, to ja wiem, że muszę. Czyżby ja serio muszę do środka wjechać? Mi się wydaje, że będziemy musieli do środka, wiecie, ludzie wjechać. Dobra, no to wjeżdżamy, tak może dwójeczką. Nie no, dziewięć na godzinę trochę za mało. Pomaleńku. Teraz nie wiem, jak tutaj wjechać. Musimy chyba cofnąć, mi się wydaje. Czekajcie, ja może sobie szybko cofnę na tej klawiaturze. No trochę tak jeżdżenie po krówkach. Średnio to wygląda. No, skręcajmy ją. Czwóreczkę zbyt dobrego skrętu to tu nie ma. Czekajcie, jeszcze teraz do przodu. Eee, no takie jeżdżenie po krowach, no jednak ten chyba trigger by mógł być trochę wyprowadzony gdzieś indziej. No i teraz póki to załapię, no powiedz, że załapię. No nie, musimy jednak, jednak je jeszcze bardziej do przodu podjechać. O tak o, i teraz możemy cofać. No miejmy nadzieję, że to w ogóle tutaj jest. Jak tutaj, to jak, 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 jak nie tutaj, no to ja szczerze to ja nie wiem gdzie. Jest, mleko, dwadzieścia pięć tysięcy litrów mleka. Dobra, zrzućmy dla niego trójeczkę. To szczerze mówiąc, wyjazd powinien być o tutaj, o, w tej kracie, żeby to lepiej jakoś wyglądało. Dobra, leci, lecimy sobie. Szczerze mówiąc, to jakieś będą trzy kursy, no ale tak powiedzmy, że z dwa kursy zrobimy sobie. No i to jazda po krówkach, to mi to się nie, jakoś nie widzi. O, o, szybko, póki kro... No i dobra, wymusiła nam krowę. Więc trochę to brzydko wygląda, no ale trudno, no musimy jakoś to, wiecie, zacisnąć zęby i e, poje, jakoś to prze, przemóc, przeżyć. Ale tak sprzedawać krowy? No średnio. Dobra, łogień. Troszeczkę ja widzę, że ją zdusiłem. O. O. No. Co tutaj jedzie? Patrzcie, jak on stanął mi centralnie. No, jak ja właśnie to ja nie lubię tego ruchu drogowego. Bo oni po prostu wymuszają, co po prostu jakieś debile jeżdżą. Nie wiem, jak w, w Giants już dwa lata jest, dwa lata, jakieś dwa lata jest już farming. I oni tego dalej nie naprawili. No już nie mówię o e, tego zoptymalizowaniu farminga. Bo to, to już dla nich to jest, mi się wydaje, że rzecz jakaś tam, no, duża. I też mówiąc, Farming odłączył się od jakiejś tam platformy. Tego od Focusa bodajże? To chyba był Focus bodajże. O, stój. A, na milimetry. No, gdzie jedziesz? Od Focusa, więc no teraz Farming będzie, że tak powiem, taki, odłączył się, to taki będzie samodzielny, więc zobaczymy, że w ogóle z tego wyjdzie. Eee, co wyjdzie z tego farmingu? To chyba było wydawnictwo tej gry, jakoś tak. Dobra, sprzedajemy mleczko. Jest, pieniążki lecą, to za jakieś dwieście dostaniemy jakieś, no troszkę, no troszkę pieniążków. Mamy trzynaście minut odcineczka i kurde, bym sobie zrobił jeszcze z jedną beczkę. Eee, I mi się wydaje, że tak zrobimy sobie. Eee, że zrobimy sobie jeszcze z jedną beczkę mleka, bo tutaj teraz mam mleka siedemnaście tysięcy litrów, siedemnaście tysięcy za beczkę, więc jeszcze takich beczek będzie na sześćdziesiąt tysięcy za mleko dostaniemy. Tam było ile? dwadzieścia pięć razy dwa, pięćdziesiąt, no około sześćdziesiąt tysięcy dostaniemy tam. Mi się wydaje, więc jeszcze raz możemy tak szybko podjechać, sprzedać jedną, jeden, jedną beczkę mleka. No i pojedziemy sobie orać. E, pojedziemy sobie orać. Mm. Pojedziemy sobie orać, bo też trzeba tego dziennika przetestować. Oczywiście on będzie w kolejnym odcineczku, mam nadzieję, że jeszcze będzie. A powinien, mi się wydaje, że być. Też nie chcę jakoś szybko testować. No i dopiero kolejne maszyny, no... Fajnie, żeby przetestować te wszystkie ciągniki, które ja bym chciał do końca, mm, do końca wiosny, ponieważ, no jak wiecie, no ja chcę maszynkę kupić, jakiś ciągnik chcę kupić na początek wiosny, znaczy na początek jesieni, żeby już pracę pożniwne, jakieś talerzowanie. Talerzówka zbyt dobra może nie jest, ale no tą talerzówkę, nad którą mamy, żeby już jakoś potalerzować, coś z nią porobić, bo kichę ja wam powiem. Dobra. Teraz czy musimy cofać znowu? Mi się wydaje, że musimy. Dobra, to spróbujemy cofnąć. Bo też nie chcę jakoś tam teraz kierownicą tak mocno kręcić, bo nie chcę, żeby te szumy się jakoś wam odbijały. Dobra. No i teraz jakoś pomaleńku cofnijmy. E, więc teraz na pewno będziemy kupywać beczkę do mleka, bo to już jest bardziej, może jakiś, że jakąś beczkę, może jakiś mleczarz by był, przyjeżdżałby dla nas. No i widzicie, już ją źle złamałem, ale czy się napełni? Dawaj, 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 dawaj. Jest. Napełni się, czyli jeszcze będziemy mieli... Gdzie jedziesz? Dobra, czekajcie, luz, rzucimy mu. No i jeszcze będziemy mieli jedną beczkę pełną, czyli jeszcze jakby tą i jeszcze jedną beczkę musimy wylać. Ale oczywiście dzisiaj tych trzech beczek nie będziemy wylewać, bo już mamy piętnastominutową odcineczkę, a... Ee, piętnastominutową odcineczkę mamy, a w sumie nic nie zrobiliśmy ciekawego oprócz rozdania gnojowicy, no ale pieniążki idą. Więc te pieniążki do ciągnik mamy. Czy jeszcze jakieś pole się kupi? No ja bym był szczerze za, żeby jakieś pole jeszcze gdzieś w którąś stronę... Żeby w którąś stronę jeszcze pójść, ja bym teraz poszedł w lewo albo w prawo. W sumie to już mi obojętne, czy pójdziemy w lewo, czy, czy w prawo. Jakieś pole bym z chęcią sobie zakupił. Gdzieś troszkę dalej, bo jednak już maszynki mamy.
Powiecie... O, powiecie łączyć pola. Teoretycznie się z wami zgadzam, ale teraz nie chcę tak łączyć, szybko robić tak, że łączymy pola. Jedyne, to które pole byśmy mogli połączyć, to jest pole pięćdziesiąt jeden na górze z trzydzieści cztery. To pole by fajnie wyglądało, tam takie małe pole jest, oszukujmy się, jakbyśmy tamto pole kupili, połączyli, wycięli drzewka, a tam są dość duże, trzy grube drzewa. Mi się wydaje, że tak. Dobra, R gasimy, niech to się mleko sprzedaje, a my idziemy do John Deere'ka, czyli jeszcze jedna e, beczka będzie dziewięć tysięcy litrów, czyli tak, jeszcze będzie jedna beczka, czyli dwadzieścia, czyli prawie sześćdziesiąt tysięcy za mleko będzie. Jak to by był Benek, to pewnie by sprzedał to. Dobra, podnosimy. E, cyk. Dobra, jest. No i jedziemy z John Deere'kiem. No i te dźwięki jego, no. No coś pięknego, oczywiście no na biegach fajnie mi się gra. Szczerze bym teraz z chęcią sobie, z chęcią, z chęcią bym sobie już bardziej pograł na tych biegach, więc napiszcie, żebyście chcieli takie biegi. Żebym miał. Tego trochę zdusimy. Może koguty sobie włączmy. Pomału. Kurde, bo wam powiem, że tutaj no. Dobra, tak może jedźmy sobie te, te trzydzieści na godzinę, bo naprawdę jest ciasno. Tutaj te, te chodniki, no jak podrzuci, no to w sumie w realu też trochę tak, trochę opona bym zdarł. Dobra. E, jedzie ktoś za mną. Dajmy sobie czwór... Cyk. Nie ma nikogo, więc dobrze. I łogiń na pole. Szkoda, że gdzieś się biegi jeszcze nie wyświetlają. To byłoby w ogóle fajne. A w sumie jak opracuję, to byśmy, nawet, byśmy mogli nawet bez chudów grać, bo jeżeli opracuję, to opracuję... Tutaj właśnie mam pokazany o ten... Jeżeli zapamiętam, na jakich prędkościach muszę zmienić biegi. W sumie też nawet po wyciu silnika mogę to ogarnąć. Ale dobra, miesza to. E, rozkładamy sobie pług. Mm, tym się rozkłada. Tak, gaśmy. I obracaj. Dobra. Cyk. Dobra. No i teraz tak gdzieś jedziemy, opuszczamy. No i czy kurde trójeczko pójdzie orać? Dobra, i but. Wiecie co, może tak pierwszy przejazd sobie zróbmy tak na poprzeczniaku. Znaczy na G P S-ie. Ty, on idzie trzynaście na godzinę. On kurde szybki będzie. Naprawdę będzie fest szło to. Dobra, dajmy mu takiemu czwóreczkę. I on trzynaście na godzinę idzie. Ale szczerze, tak tysiąc pięćset obrotów troszkę jest za mało. Ale szczerze mówiąc, nie dławiąc go... Zobaczymy, jak pod górkę będzie sobie radził, czy będą obroty jakoś mu spadać. Nie, tysiąc pięćset trzyma. tysiąc pięćset cały czas trzyma. Oj. Dajmy mu miodu, bo trochę opuściłem i naprawdę, no dźwięki są zacne. Tak jak teraz tego za bardzo nie słychać. Dajmy mu teraz redukcję.
No. Coś pięknego. Tylko myślę, że to za dużo obrotów, tak dwa tysiące przy orce, dwa tysiące dwieście, o. Byłoby fajnie jak ja... A nie, czyli dobra, trójeczką będziemy sobie jeździć, mi się wydaje. Po czwóreczkę oczywiście też możemy. Nie mówię, że nie. Dobra, myślę, że G P S już możemy wyłączyć. Dobra, tu tam się obraca, to trochę ten rewers będzie dość ciężki, no bo póki o, teraz będzie stać przez chwilę. Ale przyzwyczaimy się, jak to się mówi. Dobra. Tutaj jest zasiane, widzę, że zasiane, to jakiś sąsiad plac ma, więc no tutaj szkoda, żeby tutaj nie miał zasianego, to z chęcią bym wjeżdżał jemu na to pole. Żeby się zawrócić, żeby oczywiście tego. No ale widzicie, John Deere, pięcioskibowy pług. E, jeżeli chodzi o tego John Deere'ka, to jest koszt siedemdziesięciu chyba tysięcy, a jeżeli mocowo, aha, nie mam, jeżeli chodzi o moc, no to moc ma różną, e, zaczynając od stu czterdziestu i to jest chyba siedemdziesiąt osiem dziesięć, a mamy siedemdziesiąt, znaczy sześć, czyli mamy sto czterdzieści koni w tym ciągniku. To jest model sto czterdzieści koni, bo ten właśnie dawno ogarnąłem, dawno, dawno nie nagrywałem tego save'a i trochę pozapominałem. On ma sto czterdzieści koni, e, więc mi się wydaje, że no aktualnie na nasze e, pola ten John Deere byłby zacny, ale może coś wyjdzie na przykład nowszego. No zobaczymy, potestujemy maszynki. Jak widzicie, on daje radę, tak powiedzmy, wrzućmy teraz czwórkę, go tak. No też fajnie, może tysiąc pięćset obrotów, mi się wydaje, że takie bez katowania, bo tam sobie dwa dwieście to jest prawie but w podłogę, mi się wydaje, że takie tysiąc pięćset, żeby było może te tysiąc sześćset, siedemset, troszeczkę by było lepiej, lecz prędkość na, oczywiście na danym biegu mogę sobie edyto-, edytować, więc na pewno będzie fajnie. W ogóle mamy sto osiem tysięcy, jeszcze siedemnaście tysięcy dojdzie nam, więc naprawdę pieniążki będziemy mieli ładne. Czy wystarczy nam na nowe, na nowe pola jeszcze? No nie wiem, no nie wiem, że po żniwach coś sprzedamy. Nie no, jak widzicie, naprawdę tutaj John Deere e, sprawuje się dość fajnie. Dobra, jestem po krótkim cięciu, niestety zaraz będziemy musieli kończyć odcineczek, e, ale to mniejsza o to. No jak widać, to John Deere naprawdę sprawuje się, mam nadzieję, że jeszcze, no, na pewno będzie w kolejnym odcineczku jeszcze. E, na pewno w kolejnym odcineczku będzie, dobra, but. No, coś pięknego jest ten John Deere, e, więc no zostawcie łapkę w górę dla niego. Więc mam nadzieję, że mi wybaczycie, że znowu jest ten sam e, ciągnik, znaczy, że mamy ten sam odcineczek. Jest, no wczoraj było coś innego, nie, też było Farmerzy z Przypadku chyba. E, przepraszam za to, mam nadzieję, że mi wybaczycie, ale może już jutro będzie kolejna nowa seria, więc co? Dojdziemy sobie do końca, naprawdę orka jest przednia, mam dwadzieścia jeden minut odcineczka, też tak sobie dzisiaj wyrenderować i wrzucić to dla was. I mi się wydaje, że taki zestaw sto czterdzieści koni, trzy metry przykładowo, czy nawet cztery metry z czasem, no byłoby coś pięknego. Oczywiście mówicie szóstkę, szóstkę kup, jak wyjdą szóstki, to jakąś szóstkę na pewno kupimy tutaj, na przykład bez napędu czy z napędem, to jest obojętne, na pewno będzie, ale też jednak coś nowszego sobie postawić, już coś wygodę, bo jednak trochę tych pól mamy, trzeba te pola czymś obrabiać.
E, więc e, no, a jednak też aż tak dużo pól nie mamy. Taki sto czterdzieści konny ciągnik byłby właśnie wręcz fajnie, bo mamy sto konny teraz Ursusa, więc tak jest to e, sto, mm, sto trzydzieści, takie no sto czterdzieści w maksie, tak, no bo ten ciągnik ma sto, ten, ten John Deere ma sto czterdzieści koni, więc takie sto czterdzieści w maksie. Oczywiście taki będziemy pełnej mocy wykorzystywać, no bo nie mamy takich maszyn. No i mam nadzieję, że na przykład w kolejnym odcinku jeszcze by jeden, jeden odcinek nie przyszedł na testy, bym z chęcią chciał, żeby jeszcze jakiś odcinek, jeszcze jakiś traktorek przyszedł na testy, no bo jak przyjdzie, wtedy będzie no fajnie, tak, bo jeszcze trzeba w siewach, więc na pewno jakiś ciągniczek, no postaram się załatwić, żeby no ten John Deere naprawdę coś pięknego. Eee, więc co, dojdziemy sobie do końca, no i będziemy chyba się z wami żegnać. Mm. Widzicie, z orką sobie daje radę, dobra, zgaśmy go. Z orką w dworcu sobie daje radę, więc no po prostu zostawcie łapkę w górę dla tego zestawu, bo to jest coś pięknego. Więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, czołem, do następnego i cześć.